Ale jakoś chciałem wam tą wiadomość przekazać. Thank you very much, muchas gracias. No i czekamy, czekamy. A nagle przyszedłem do odprawy.
Znów niewiele widać. Z jakiegoś powodu niebiosa są bardziej łaskawe i pomimo, że winni mi są 125 funtów za lot odwołany 2,5 roku temu.
Czy ja może powiedziałem, że jestem zmęczony? Także nogi w górze i odpoczywam, bo muszę wam powiedzieć, jestem trochę zmęczony. Zmęczenie to jest komfort, na który nie mogę sobie pozwolić. Przesunęli mi lot. Powinienem być już praktycznie o tej porze w Bogocie. Lot mi przesunęli na 10 w nocy, w związku z czym w Bogocie będę około północy. Zanim przejdę przez odprawę i inne pierdoły, zanim nas w ogóle wypuszczą z samolotu, to zrobi się na pewno pierwsza w nocy. Albo nad ranem, nie wiem, jak wolicie, żebym to nazwał. W każdym bądź razie spędzę noc na lotnisku, w związku z czym nie będę miał możliwości spać, tylko czuwać, żeby mnie ktoś nie ogolił z bagażu. Bo niby lotnisko, niby kamery, ale wszystko możliwe. Jak na razie mam do czynienia z kolejną zmianą. Boarding miał być w bramce numer 12, a zobaczyłem w szybie, że jakieś poruszenie, jakaś grupa ludzi się przesuwa po płycie lotniska. Nie, po hali lotniska. Na płycie samoloty stoją. Tak więc z bramki numer 12 wszystkich odesłali do bramki numer 8. Ale spoko. Jeszcze czas.
Totalny bałagan oczywiście. Wpuszczają numerami miejsc oczywiście. Wypełniają najpierw ogon samolotu, potem wpuszczają tych, którzy siedzą na przodzie. Czy w przodzie, jak kto woli. A i tak bałagan, i tak bałagan. Boarding się miał zacząć o godzinie 9. Jest godzina pół do dziesiątej i zobaczcie, wszyscy po prostu w rękawie ugrzęźli i nawet ta kolejka się posuwa takim żółwim tempem, że to się w głowie nie mieści. Niby nigdzie mi się nie śpieszy, ale za każdym razem, kiedy zaczyna się boarding, zastanawiam się, dlaczego. Dlaczego to tak opornie wszystko idzie? One more time. Gracias. Can I? Thank you very much. Muchas gracias. No i chyba zapomnieli odkurzyć. Takim brudnym samolotem to jeszcze nie leciałem. No, mam tylko jedno wytłumaczenie. Prawdopodobnie wszyscy chcieli koło pilota lecieć i chcieli upchać jak najwięcej ludzi w kabinie. No, żartuję oczywiście. Nie, to nie jest personel samolotu odpowiedzialny, tylko ludzie jak zawsze układają swoje bagaże w nieskończoność po prostu. Przez cały samolot ciągnęła się kolejka tylko dlatego, że gdzieś tam ktoś z tyłu jeszcze układał swój bagaż. Dramat. No i widzieliście, że stewardesy też są bardzo halloweenowe. Dobra, kończę na razie tą relację. Ciekawe, czy mi dadzą coś do jedzenia. Niby nie jestem głodny. Dużo piłem w ciągu dnia, wypiłem ponad 2 litry. I w ogóle nie czuję głodu, ale z przyzwoitości wypadałoby coś zjeść. Muchas gracias. No i jesteśmy w Bogocie. Lot był krótki i w miarę wygodny. Czy polecam Wingo? Czy Wingo? Nie, raczej nie. Mamy podobne tanie linie lotnicze w Polsce, którym zawsze wystarczy czasu, żeby przejechać wózkiem po pokładzie i sprzedać jakieś tam napoje, jakieś tam dziadowskie kanapki.
I batoniki. Także podobnie Wingo serwuje swoich pasażerów. Już jak ekrany telewizyjne czy tam monitory się nie wysunęły, to już wiedziałem, że niczego specjalnego po nich nie można oczekiwać. No ale dowieźli mnie do Bogoty. To najważniejsze. I właśnie jak leciałem, to sobie uświadomiłem, że coś mam szczęście do tej Bogoty. Bo to już będzie druga noc, którą spędzę na lotnisku. Pamiętacie, jak wylatywałem z Bogoty? To miałem wczesny lot i przyjechałem wieczorem na lotnisko, żeby rano nie bujać się w tym ruchu porannym i nie martwić, czy zdążę, czy nie zdążę. Zresztą jak siedziałem na lotnisku, to akurat był tam <laughs> facet, który tak w tym samym dniu, w którym ja przyjechałem na lotnisko, to on miał poranny lot. Już nie pamiętam gdzie, chyba do Peru leciał. I nie zdążył na swój samolot. Musiał kupować drugi bilet. Także to robi sens. Naprawdę, żeby przyjechać, poświęcić tą noc, ale być na czas. Okej, idę odebrać mój bagaż. Mam nadzieję, że doleciał. No, nawet taśmociągi są czynne. No, ale niewiele pojeździłem. 20 metrów, a resztę piechotą. Nie wiem, po co robić taki 20-metrowy taśmociąg. Ani to w niczym nie pomaga. No, ale też nie przeszkadza. No i mamy północ. Zanim odbiorę bagaż, zanim przejdę przez odprawę, zrobi się pierwsza. No to mi zostanie ile? 7-8 godzin. Prawdopodobnie posiedzę tutaj do 8.
Żeby nie zrywać na nogi personelu hotelowego. Tutaj również mam hotel zarezerwowany blisko lotniska. Zobaczcie, jaki sympatyczny Kolumbiano was wita. Dobra, idziemy dalej. No, tu są jakieś papieroski mentolowe. W Ekwadorze nie było żadnych mentolowych papierosów. A tutaj widzę, że jakieś są. Marlboro mentolowe, 29 dolarów. No, pożegnam was na chwilę, bo chcę się tutaj rozejrzeć, co tu jest. No i czekamy, czekamy. No i proszę bardzo, już jedzie walizeczka. Widzicie? Ta czerwona, teraz czerwona, nie czarna. A więc do zobaczenia, Bogota, za kilka tygodni. A czy wspomniałem wam kiedykolwiek, że lotnisko w Bogocie nazywa się El Dorado? No dzień dobry, dzień dobry. Nocka minęła. Witam was w ten chłodny poranek w Bogocie. No i chyba czas wystartować, poszukać jakiejś taksówki. To znaczy nie trzeba dużo szukać, bo stoi ich tutaj cała masa. Atakują mnie co chwilę, no ale wiecie, ja nie przepadam za nimi. Czas do hotelu. Przynajmniej zostawić bagaż i wyruszyć gdzieś w okolice na spacer.
Dzień dobry, znów lotnisko w Eldorado, znaczy lotnisko Eldorado. I co ja mogę wam powiedzieć? Już jestem odprawiony, a więc jadę dalej. Bogota jest dzisiaj bardzo zimna i pochmurna. Jakieś porady, jeśli przylecicie do Bogoty, a palicie papierosy, to nie kupujcie żadnych papierosów na lotnisku, bo w mieście kupicie je za połowę ceny. Tutaj zapłaciłem za karton Marlboro $29, a w mieście kupicie na przykład Chesterfieldy, w moim przypadku mentolowe. Za paczkę płaciłem niecałe 9 peso, 9000 peso oczywiście, co znaczy, że jest to jakieś, no powiedzmy sobie 1,5 dolara, coś pomiędzy, ja mniej więcej 1,5 dolara. Co jeszcze mam wam do przekazania? Może przeproszę was, że przez chwilę nie było żadnych filmów. To znaczy, zanim dostaniecie ten, to powinny być jeszcze jeden albo dwa inne. Ale nie były one wypuszczone online, ponieważ miałem naprawdę kiepski internet i bardzo mało czasu, w związku z czym nie mogłem dokończyć edytować żadnego z nich. Miałem bardzo ładny apartament w Bogocie, tylko że zupełnie innej Bogocie niż wam pokazałem w moim poprzednim filmie podczas mojego poprzedniego pobytu. Mieszkałem na takim zadupiu, że no nie wyobrażałem sobie, że takie istnieją. Ale jakoś przemieszkałem. Nie nagrywałem wam mojego apartamentu, bo no zapomniałem po prostu. A potem, no potem to już wiecie, był bałagan i wstyd mi było nagrywać ten bałagan. Miałem apartament z kuchnią, z łazienką, pani była bardzo miła, mogłem bagaż zostawić, żeby jeszcze zwiedzić ten teren, w którym mieszkałem. Ale bałem się kamery wyciągnąć, dlatego nie nagrałem nic z tego terenu, że tak powiem. Tyle chyba na teraz. Jak mi się jeszcze coś przypomni, to wam zamelduję. Mam jeszcze 2 godziny do odlotu, a więc pokręcę się tutaj, ponieważ czeka mnie 14-godzinny lot, a potem nasiadówka w Istanbul. A końcową Końcowy port. To jeszcze za wcześnie, żeby wam mówić. Ale dowiecie się. Na razie, cześć.
Z Bogoty do Istanbul, a następnie z Istanbul do celu lecę Turkish Airlines i pomimo, że winni mi są 125 funtów za lot odwołany 2,5 roku temu, lubię z nimi latać.
No cześć. Tak się włóczyłem po lotnisku. Wydawało mi się cały czas, że mam dużo czasu. A nagle przyszedłem do odprawy. To znaczy, wiecie, tu gdzie już bagaże sprawdzają, tu gdzie przechodzicie przez rentgena. I kolejka była taka, że musiałem poprosić, żeby mnie ktoś przepuścił, bo bałem się, że nie zdążę na samolot, ale zdążyłem. Już nawet widzieliście mój monitor. Widzieliście, że dwa miejsca obok mnie są puste. Oby tak zostało, trzymajcie kciuki, to będę miał wygodny 14-godzinny lot. Ale nie wydaje mi się, za chwilę pewnie ktoś przyjdzie. Jest 15 minut do odlotu i dwa miejsca obok mnie są wciąż wolne, a więc dobrze idzie. Za oknami deszcz pada równo, jest zimno, a w samolocie jest tak gorąco, że nawet kiedy wylatywałem z Egiptu, to nie było nigdy tak gorąco jak dziś w tym samolocie. Nie wiem, czy oszczędzają na air condition, czy chcą nas tutaj ugotować.
Jak na razie dobrze szło i miałem 3 miejsca dla siebie, ale teraz lądujemy w Panamie i podejrzewam, że ktoś się może dosiąść. Ale kciuki trzymam, może się uda.
Z jakiegoś powodu niebiosa są bardziej łaskawe dla Panamy niż dla Kolumbii. Znów niewiele widać. Musimy przeczekać tę warstwę chmur i wtedy włączę kamerę. O, już zdecydowanie lepiej. A pamiętacie nasze poprzednie lądowanie w Panamie? I te cudowne zachody słońca?
No ale my wracamy na pokład naszego samolotu, bo za chwilę zetkniemy się z płytą lotniska.